Ja mam YouTube Premium, ale nie na tym kanale, gdzie wrzucam filmy. U, Bubson, Bubson tutaj y, fantastycznie rozpoczął rozgrywkę z perkiem Corrupt. Już widać pierwsze surwy pojawiające się w tym okresie zimowym przy generatorach, które są na ich nieszczęście przyblokowane. <laughs> Ja pierdolę. Wielki B! Co, znowu latasz z tą piłą? O lipcia. A musiała to zrzucić już. Kurwa maci, tak paletę tu ma, no po co takie zagrywki? A! No dwie osóbki naraz to nie jedna. Force Hesitation fantastycznie zadziałało, bo Force Hesitation spowalnia wszystkie surwy w okolicy. E, nienawidzisz surwów w twojej okolicy? Weź Force Hesitation! <laughs> Szybkie surwy. Pyk. Mefedron? Mefedron to szmata, suki nie chce znać. Fu, jebać. No Force Hesitation w połączeniu z tym Iriaddonem jest naprawdę fantastyczne. Idzie turbo duży potencjał wyzwolić z tego. Wielki B! Kto tu kręci? O nie, Blast Mine! Zaraz nie wytrzymam! Surwy używają perków! Dlaczego Surf postanowił wrzucić tam Blast Mine'a? Przecież on totalnie wie, że mnie to denerwuje. Nie mają co robić, tylko oślepiają killera. Pożałujecie, że na Bone Chillu gracie Blast Mine'a!
Nie! Pożałujesz przez tą paletę, Yui! Pożałujesz tego, rozumiesz? Skończyło się! Bum! Mefedron idzie na tunel. <laughs> Des! Nie wierzę! Nie dość, że Blastmine, to jeszcze Des! Co za surwy toksyczne! <laughs> Boże! Jeszcze używają palet! Zaraz nie wytrzymam! Potraktuję cię z mojego młota! No. <laughs> Teraz to Buba mówi, czy komentator? Powiem ci, że nie wczuwałbym się aż tak w to. <laughs> Kto tu postawił te palety? <laughs> Nie wytrzymam. Ale dwa generatory mają wykręcone, no bardzo ładnie. No nie! <laughs> Znowu ten Blastmine! <laughs> Wielka Yui! Co twój giat tu jeszcze robi? Dobra, idziemy zerknąć na, na resztę generatorów. Ale nie jest tu zbyt mocno nieskręcone. Czy gościu subtelnie używa cheatów, stary? Czy to jest sprint, który się trochę zbugował? Zostaw mnie. Ty gdzie ja go powaliłem? O, piwniczka! To ci powiem, że dosyć, dosyć yy, hardo.
Tak. No i w piwniczce mamy przyjaciela naszego. Ale nie wiem, czy im się taki trudny mecz wylosował, szczerze. Nie jest to raczej mecz, mecz aż tak trudny. Nie robię aż tak ogromnej presji na nich. Nie trzymam tych generatorów zbytnio. Chociaż tutaj szłoby przytrzymać. Blast Mine! O nie! Wielkie zaskoczenie! Gdzie jest wasz Blast Mine? Znudziło się? No ale na tamten gen totalnie mi się nie opłaca już iść, więc sobie zostanę tu przy Freegenie. O! Kogo ja tu widzę? Lara! U, chciałem już na końcówce rozwalić ten. Wracamy do basementu, bo widziałem, że Yui tu się wybiera. Jesteś tu? Nie wierzę w to, kurwa. Nie wierzę w to, że tu był surf, stary! Nie wierzę w to, że tyle mi brakło, żeby tam dojechać do niej! Siema, Kozi. Ty grasz naprawdę na, na tym instrumencie, kurde bele. Pójdę stąd. Tak ładnie dla mnie zagrała. To na pewno ta Lara wrzuca tego Blastmine'a! Ty toksyczny surwie! <laughs> O ty szczwany lisie! Nie. Zbyt pewna lupa, żeby na niej siedziały takie... Yeah! Jazda! Który to był ten chętny z Blastmine'ikiem, żeby oślepić killera? Teraz już nie ma śmiechy chichy.
I co? Dalej jesteś chętny grać z tym twoim We're gonna live forever? Toksycznym perkiem? Wszystkie sytuacje, zdania i słowa, które zostały wypowiedziane podczas tego meczu, są nieprawdą, ale tak nie uważam. Niech każdy gra sobie czym chce, żeby nikt nie uwierzył w to, co mówię, no nie? Bo wiadomo, że robię to bardzo wyniośle i powinien się każdy zorientować, że to dowcip, ale wiadomo, jak to czasami jest, no nie? Bardzo ładny mecz. <laughs> On jest tak zajebisty. Ale ona zanim tu przyjdzie, to ja to zamknę. Dzień doberka! W tej głowie włosy nie rosną? No prawdopodobnie tak, bo mi rosną. Wow! <laughs> Się dwa bałwany spotkały. Na pewno na to zadanie jest, tak? Żeby te piątki zbijać. Zbij jeszcze, nie da się już więcej? Pa, pa! <laughs> Ej, jakie to fajne było! Fajne perki grali. Ogólnie fajne perki grali. Wiretap był z Blastminem, więc y, czy kopnąłem, czy nie, to, to, to nie, nie za wiele zmienia, bo jak Wiretapik siedzi, no to spo, spoczko. one, two, three, four pewnie do jajec. Botany, Dead Hard, We're Gonna Live Forever, Iron Will, bardzo fajny buildzik. Ogólnie dużo value z tego wyciągnęła, mimo że nie wygrali tego meczu, to dużo sytuacji było takich, że gdyby nie mój Eerie addon, y, który po hicie przedłuża y, piłę na nowo, nie? Tokeny normalnie refreshuje, to byłoby ciężko, byłoby dużo ciężej, no.